Cześć, siemanko, z tej strony Kapi. Stawcie subika, łapka w górę i z dzwoneczkiem oczywiście. I chyba każdy dostał tą paczkę za 100 tysięcy. I zobaczcie, co trafiłem. To mój najlepszy traf w całej Fifie, co grałem. Acerbi, Parejo, Gnabry, Brandt, Sissoko, no i wiele innych kart. I na to nakę. Ale teraz wiecie, że ja zbieram. Teraz mówicie, dlaczego nie było odcinka z Division Rivals. Ech. Nie chciałam wam pokazywać takiego syfu po prostu. Dobra, wysyłamy do klubu. No to na quick spróbujemy. Wyzwanie o ikonę. Czyli na ten odcinek chcę, żeby zrobił bardzo dużo wyświetleń. I patrzcie. Zamiana zawodnika, szukaj. A, chyba specjalny muszę. Dobra, to ja wam zrobię to wszystko i widzimy się zaraz. Dobra, już wróciłem. Wiecie, że nie chcę przepalać też Zabiego i... Co? Tak to nie będę grał. Gdzie ty jesteś? Ty mam główienkę. Dobra, wysyłamy. Tutaj Acerbi poszedł, ale wszystko by było fajnie, jeżeli by... Zero już naciskam to. Wszystko by było fajnie, jeżeli... Z tych nagród ledwo 5000, no jakieś 5-10 tysięcy maksymalnie wyrobiłem, a mogę mieć 28 tysięcy. Dobra, wysyłamy. Otwierać miło tego. Nie, o tym nie pytam. Okej. Dobra, lecimy. I tak już koniec FIFA. Dobra. Widzowie, ja wychodzę, nacisnę i wychodzę, po to od razu. Tylko widzowie, napiszcie... Ła. Biją mi się coś. Napiszcie w komentarzu. Daj, może zrobię. Nie, nie zrobię kolejnej ikony, szkoda mi. Nie wiem. Tak jest koniec to. Mogę przepalić Neymara, Mbappe. Ale szkoda mi trochę. Ale dobra, napiszcie to, co byście wy chcieli. Bo jakby taki Gullit wyszedł i to Prime, no to kur.
Oby nie bramkarz i nie Hierro. I oby nie Anglia. Bo Rio Ferdinand tylko. Ja tylko przypuszczam. Tak, najbardziej no wiadomo, że bym chciał najbardziej ikonę Prime. Oczywiście, że Ronaldo Nazario, Pele, Garrincha też. Garrincha jest bardzo. Grałem nim kilka razy w drafcie i zajebiście mi się grało. I no i nie wiem, wiele innych kurde tych rzeczy. Pele, Maradona. Nie chciałbym trafić. Dobra, ja nawet jakby się Carlos. Ten jak on się nazywa. Carlo, Roberto Carlos. Legenda Real Madryt. Te strzały jego to ja pitole. Dobra. Uff. Otwieram i wychodzę. Wybędzie pierwszy. I zaraz przyjdę. Widzowie, ja idę tyłem. Oby coś dobrego. Żeby się jakieś, nie wiem, jak będzie to jakiś napastnik, to będzie niepotrzebny, bo mam i bramę zmiennika. Okej. Kurwa! Pierdolę takie gówno. Dlaczego? Guardiola! No dlaczego Guardiola zasrany? Znaczy, czy wsadźcie sobie takiego, no. Puh, pluję. Lubią. Czek. Może szybko zrobię. Szybko. Może zrobię. A w sumie też Stegen. Wysoka ocena. Oddaj zawodnika. Ty. Ty. I w sumie. Ty.
No, dobra, ja spróbuję zobaczyć jeszcze raz i zaraz widzimy się. Dobra, widzowie, to mi wyszło, żeby zrobić paczkę z ikoną. Teraz nie wiem, czy to. Dobra, to jest koniec FIFA. Też tego nie będę grał. No zabij to bym grał, ale... Proszę, naprawdę, bardzo proszę, nie grał, dajcie mi coś dobrego. Wiem, że ta paczka była fajna, ale... Dobra. Wyślij. To dobrze, że chociaż te dwie. Dobra. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Po dwie ikony. No wiem, że tam to przepaliłem, ale... Dobra. I wychodzę. Znów tyłem, widzowie, idę. Proszę, żeby był ikona. Ikona będzie, ale żeby była dobra. Jeszcze zamknę oczy. Kaka! No, Kaka lepszy. Też legenda bardziej Milanu niż Realu, ale chociaż Kaka. W sumie tych eśpeków to ja mam sporo. No, tutaj jeden. Tutaj drugi. Ale też daj. Dobra, ja dam wszystkich moich piłkarzy. W sumie mój skład może dać, no, ale dobra. Dajmy moich piłkarzy i zobaczmy, jaką będę miał ławkę. Już tak zrobię. Fajne, że Brazylia SP, ale nie wiem, odpalał w Fifie, ogólnie na PES-ie. To był, kurde, Brazylia! Tak od razu to jest najgorsze, właśnie dlatego też wychodziłem, ale... Dobra, Kaka jest na ławce. No pewnie z Kaką to bym miał większą ocenę. A na te nie. No nie. Bo nieraz ten son jest lepszy niż niektóra ikona. W sumie na wypożyczeniu też mam Kakę. Sissoko, Brandt. Brandta muszę jeszcze 10 bramek strzelić nim, żeby zdobyć Komona. No, mogę w sumie go dać. Ja mam dużo tych eśpeków. Jak zobaczycie, to zobaczcie, patrzcie. Tutaj mam.
Tak. Bernardo, Kaka, Hagi i jak to się Brandt? Jakoś tak, no. Brandt. Ja tu mam tyle pomocników jeszcze z Sissoko na rezerwie. O Jezu, ja mam tyle tych pomocników. W tym roku to ja mam szczęście do pomocników. <laughs> Dobra. Kaka jest. Zagram FUT Champions, bo jest dzisiaj piątek, 17 lipca, ale i gitara. A i te staty zobacz. Nie wiem, czy to się da. Staty Mbappé po w każdym meczu strzela. Jeśli porównaj, jeśli nie, użyj karty jednorazowej, no tak, 712 końców za kartę dałem 100 tysięcy. Dane zawodnika. O jest, jest. Tak, po pierwsze, liczba ten rozegrał, nie, zdobyłem bramkę. To nie u mnie. Jeszcze 1000 meczów nie zagrałem. Ty lol. To nie pokazuje ile za... Chyba najwięcej lol, ale dobra. Pop. Ten szczególnie... Nie, nieraz był lepszy, nieraz nie. Się zdenerwowałem, do drugiej nocy grałem wczoraj, żeby zakwalifikować się do FUT Champions i się tak zdenerwowałem. Dobra. Ja na tym odcinku już będę kończył. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i elo!